Rumi, podział punktów w Chojnicach, biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności tego meczu, to ten remis tak złym wynikiem chyba nie jest, aczkolwiek mały niedosyt na pewno pozostaje.
No na pewno, na pewno przyjechaliśmy tutaj wygrać i, i ten remis gdzieś tam jest, e, traktujemy troszkę jako niedosyt, ale też musimy być obiektywni i, i remis tutaj na wyjeździe e, w takich warunkach i, i też jak wiemy, jak ten mecz wyglądał, także e, no, szanujemy na pewno ten remis, no i przed nami dużo ciężkiej pracy.
Znakomicie to spotkanie się rozpoczęło, rozpoczęło, bramka bardzo szybko zdobyta, później dwa gole stracone i też chyba później wam się zdecydowanie trudniej grało, bo Chojniczanka troszkę grała w takim ataku pozycyjnym, a nam trochę też te dwa trafienia, szczególnie po tych straconych bramkach, podcięły trochę skrzydła.
E, No na pewno, na pewno te, te bramki, które e, straciliśmy, troszkę nam podcięły skrzydła, ale też pokazaliśmy charakter, bo, bo przy bramce strzeliliśmy na jeden zero, za chwilę straciliśmy e, moment później na jeden jeden, za chwilę na dwa jeden. Wiadomo, że to, że łatwo się nie gra, tracąc bramki e, tak szybko, ale, ale pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy, że jesteśmy drużyną, no i chcieliśmy tutaj ten mecz wygrać.
Szczególnie w tej drugiej połowie był widoczny charakter, no i mocno zdominowaliście Chojniczankę, bo było chociażby rzutu rożnego, Wołek podawał do Domingueza, było kilka sytuacji, w końcu ta, ta bramka wpadła i to też jest na pewno na plus, że pomimo o tych okoliczności, o których mówiliśmy, nie poddaliście się i dalej walczyliście.
E, No my na pewno nie będziemy się poddawać w żadnym meczu, jak, jakikolwiek by on się nie układał, będziemy zawsze walczyć do końca i takie jest nasze D N A, będziemy, będziemy grać do końca i, i chcemy każdy mecz wygrać, także takie są prognozy na przyszłość.
Z twojego punktu widzenia cieszy na pewno kolejna bramka, podtrzymujesz tą dobrą formę z okresu przygotowawczego i widać chyba koledzy mają do ciebie duże zaufanie, bo jeśli jest tylko okazja, to albo z bocznych sektorów boiska wrzucają tą piłkę, albo próbują prostopadłych podań.
Przede wszystkim jesteśmy drużyną i tutaj e, każdy, każdy szuka e, w sytuacjach e, dogodnych e, albo partnera, albo, albo, albo sami podejmujemy decyzję. Ja, ja no, nie ukrywam, dobrze, dobrze zacząłem, bo strzeliłem bramkę, e, także, także cieszę się, ale, ale tak jak mówię, przed nami jest dużo ciężkiej pracy, musimy ją wykonać, żeby wygrywać następny mecz.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.